Czy kiedykolwiek doświadczyliście tego, że zobaczyliście reklamę, w której ktoś powiedział wam: rozpocznij leczenie paracetamolem, rozpocznij badania, zrób kolonoskopię, a następnie przyjmuj czopki? Żadnych tego typu imperatywów dotychczas w medycynie nie było. Mieliśmy stworzone konkretne przepisy. Nie reklamujemy produktów medycznych, nie reklamujemy suplementów diety, nie reklamujemy własnych usług, ponieważ jest to sprzeczne z obowiązującym prawem. Tymczasem dzisiaj na kilku tego typu portalach, które oferują dostęp do takiej recepty, widzę imperatywny komunikat. Rozpocznij terapię, rozpocznij medyczną M. Słuchajcie, to jest przekroczenie pewnej granicy. Granicy, która z jednej strony oczywiście, że ona nie powinna wpłynąć na podstawowego konsumenta, ponieważ nie wiąże się z tym, że ktoś, kto się wahał nagle po przeczytaniu imperatywu, twierdzi, no dobra, macie rację, rozpocznę. Gorzej, tego typu sformułowania do tej pory były uważane za nieetyczne, ale nagle stają się porządkiem dziennym.